Siemano widzowie, dzisiaj wam pokażę wszystkie zmiany, jakie weszły do Fortnite'a, a jutro wam pokażę w grze po prostu je, nie? Więc zaczynamy. Pierwsza rzecz to powrót rzeczy z ubocza, czyli takich karabinów, minigunów. Kolejna rzecz to, czekajcie, nie? Nie, to tak. Te rzeczy są chyba stare, a nowa rzecz to będzie ten pakiet. Kolejna nowa to to będzie ten pakiet. Kolejna nowa. Pakiety starych bambików z drugiego rozdziału. To jest stare. Dobra. Tutaj są kolejne nowe też skiny, które będą. Jakieś malowanko nowe. Ten kilof stary z tego starego rozdziału. I te stare te. Jonesy. Nowy. Tak mi się wydaje, że to jest nowe będzie. Tak, tak. To będzie nowy pakiet startowy najprawdopodobniej w następnym sezonie. Patrzcie, pyk. Nowa machina zagłady, widzowie. Ona się na razie chyba ładuje. Znaczy nie, chyba nie. Chyba ona już jest naładowana, mi się wydaje. Nowa miejscówka. Jest dobrze. Nowy skin. Sorry. Nowy skinek. Taki o. Taki przywyszek może. O, tutaj widzicie wszystkie nowe skiny w ogóle. To jest jakiś inny. Ten taki żółty. Placeholder jakiś. Wiecie, o co chodzi. O, tutaj zdjęcie tej machiny zakłady. Tutaj zdjęcie na mapie i w ogóle te całe wodospady wyschły. Znaczy te całe rzeki wyschły. Zobaczcie, widzowie. Przez tą machinę wszystkie rzeki wyschły. Prawie wszystkie, tutaj o tylko. No i co dalej? Będą usunięte i wszystko. No i to już na tyle. Zostawcie łapeczkę w górę, komentarzyk jakiś miły i subika z słoneczkiem. Pa, pa.